Cześć, witam w kolejnym odcinku. Nawet najlepsza nawigacja GPS jest warta tyle, ile wgrane do niej mapy. Część producentów wgrywa mapy, jednak niektórym osobom mapy te nie odpowiadają, każdy ma różne preferencje. Do hikingu, do wypraw rowerowych, do pływania po akwenach. W związku z tym chcemy mieć mapy dopasowane pod swoje potrzeby. W dzisiejszym odcinku AideoPL GPS dla opornych pokażę Ci, jak w łatwy sposób pobrać i zainstalować, skopiować do urządzenia GPS wybrane przez Ciebie mapy. Zapraszam do obejrzenia odcinka. W pierwszym kroku musisz się zdecydować na wybór map, które Ci pasują, których będziesz chciał używać na przenośnym urządzeniu GPS. Instalację pokażę na przykładzie OpenFeatsMap. Mapy te bazują na mapach OpenStreetMap. Podejrzałem te mapy na jednym z filmów na YouTubie właśnie dotyczących map dla rowerzystów, ale moim zdaniem te mapy nadadzą się bardzo dobrze także dla osób uprawiających turystykę pieszą czy innej formy. Zwracam tylko uwagę, że mapy OpenFeatsMap pobierane są z innego adresu internetowego. Nie jest on identyczny jak mapy OpenStreetMaps. OpenFeatsMap bazują na tych mapach, natomiast jest to inny adres internetowy. Idziemy zatem na stronę OpenFeatsMap. Rozszerzenie tutaj jest po kropce NL, openfeatsmap.nl. Możemy sobie wcześniej poprzeglądać te mapy, tą stronę, zobaczyć co jak na tych mapach, które zamierzamy ściągnąć, jest oznaczone, jaka jest ich szczegółowość, jak te mapy są podzielone. Przyda to się potem nam w dalszym postępowaniu z tymi mapami. Przechodzimy teraz do zakładki Downloads, w której mamy poszczególne mapy. Zjeżdżamy nieco niżej, wybieramy sobie obszar, który nas interesuje, dlatego że te mapy są dosyć duże, mają bardzo duże pliki, w związku z tym nie ma sensu od razu na zapas wgrywać wszystkiego, co znajdziemy na stronie, tylko sobie zrobić zapas tych map gdzieś na dysku, a instalować ze 2-3 mapy z tego obszaru, który nas będzie dotyczył podczas naszej wyprawy. Gdy już wybierzemy interesującą nas mapę czy obszar świata, który chcemy zgrać, przechodzimy niżej na stronie do formatów poszczególnych plików. Jest to niezmiernie istotne w tym przypadku, dlatego że urządzenia GPS Garmina honorują czy są w stanie pracować na plikach map z rozszerzeniem IMG. Inne formaty map będą omawiane w innych filmikach, będą miały zastosowanie do innych urządzeń, tudzież programów jak Basecamp. Do Garmin GPS Map używamy plików map z rozszerzeniem IMG. Klikamy teraz na wybrany plik, na wybrany obszar mapy z plikiem w formacie IMG i pozwalamy mu się po prostu zapisać na naszym komputerze. Pliki są dosyć duże, więc może to zająć od kilku do kilkunastu sekund.
Przechodzimy do zapisanego na komputerze pliku i tradycyjnie, tak jak to przy kopiowaniu zwykłych plików w każdym innym miejscu, wybieramy opcję kopiuj, a następnie przechodzimy na nasze urządzenie. Oczywiście trzeba je wcześniej podpiąć kabelkiem dedykowanym do tego urządzenia do komputera. Jeżeli mamy dodatkowo włożoną kartę SD, co szczerze mówiąc jest zalecaną czynnością ze względu na dodatkowy spory zapas pamięci, przenosimy się do tego katalogu. Jeżeli jeszcze nie mamy, tworzymy na karcie katalog Garmin. Jeżeli już go mamy, to przechodzimy do tego katalogu i wpisujemy czy wklejamy tutaj skopiowany plik IMG. Jeżeli chcemy skopiować oczywiście więcej niż jeden plik, postępujemy z każdym z tych plików analogicznie jak we wcześniejszej części instruktażu. W ostatnim kroku odłączamy urządzenie GPS od komputera. Pamiętajmy, że komputer widzi urządzenie GPS oraz włożoną do niego kartę jako oddzielne dyski, więc przed odpięciem kabla dla bezpieczeństwa warto najpierw te dyski powyłączać, poodpinać, tak żeby nie było jakichś potem problemów. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że instruktaż był przejrzysty i będzie pomocny. Jeżeli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Proszę też zasubskrybuj kanał, będą kolejne filmiki, poradniki, instruktaże w tym zakresie. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie. Pozdrawiam.